Jestem blisko kolejnego miejsca zbrodni. Wizytówka tajemniczego sprawcy.
Hej Pete, daję znać, że nie wyszedłem z domu.
Cieszę się. Co tam?
Słucham radia policyjnego. W całym mieście coś się dzieje, non-stop.
To przytłaczające, prawda?
Jak ty to robisz? Znaczy, nie możesz być wszędzie.
Pamiętaj, co mówiła May. Gdy komuś pomagasz, tak naprawdę pomagasz wszystkim.
Tak, ale nigdy nie rozumiałem, co miała na myśli.
Okej. Kojarzysz kobietę, która przyszła do Feast z dwójką dzieci?
Ta, którą wyrzucili z mieszkania?
Tak. Gdy znalazła pracę i miała się wprowadzić do nowego mieszkania, powiedziała: jak tylko dostanę pierwszą wypłatę, wyślę ile będę mogła do tego ośrodka.
My pomogliśmy jej, a ona chce pomóc innym. Pomoc rodzi pomoc.
<laughs> Właśnie.
May była świetna, prawda?
Najlepsza. Wyślę ci adres, gdy tylko zakończę tę sprawę, więc bądź w gotowości. I weź ze sobą tę wyrzutnię.
Nareszcie!
Wygląda znajomo. To miejsce, w którym po raz ostatni widziano informatora Maggi, zanim zniknął kilka miesięcy temu.
Czuję się trochę niekomfortowo. Chyba powinniśmy zakończyć sesję.
Przepraszam, doktorku, nie chciałem cię nastraszyć. Ostatnio mi odbija, jak mówiłem, stresująca robota.
Okej, powiedz mi więcej na jej temat. Opisz typowy dzień.
No, typowy dzień. Budzę się, sprawdzam telefon, patrzę, kogo każe mi sprzątnąć tego dnia. Potem jem śniadanie. Próbuję trzymać się diety, wiesz. Potem idę na robotę. Jeżeli zrobi się bałagan, idę do domu się umyć. Po południu idę na siłownię, potem jem obiad.
Przepraszam, możemy się trochę cofnąć? Co konkretnie znaczy sprzątnąć?
Znaczy, kogo szef każe mi zabić. Nabrałem niezłego doświadczenia. Mam bogate portfolio.
Gość brzmi jak cyngiel Maggi. To chyba tylko część historii. Rozejrzę się za podobnymi miejscami. Jako superbohater nie mam zbyt wiele czasu na higienę, ale robię co mogę.
Jesteś.
Tych rękawic użyłem podczas pierwszej walki z Elektro. Tak wpadłem na pomysł, by wszyć w kostium warstwę izolacyjną, która nieraz uratowała mi dupę. Menu z mojej pierwszej randki z MJ. Szkoda, że nie było mnie stać na porządniejszy lokal, ale ona nie zgłaszała zastrzeżeń. Moja ozdoba z balu.
Plakietka odwiedzającego <laughs> z mojej rozmowy w Oscorp. Dobrze płacą, ale doktor zaoferował mi pracę, która naprawdę coś wnosi.
Jestem gotowa. Przyjdź do mojej bazy.
Skoro o tym mowa, jak to się stało, że masz w mieście bazę, o której nie wiem? Ta, świetna rozmowa. Dlaczego zawsze się rozłącza? Weź, może to nie było celowe. Pewnie nas po prostu rozłączyło. Może teraz czekasz, oddzwonię. Albo wydzwoniła już wszystkie wykupione minuty. No bo pewnie korzysta z roamingu. To droga sprawa. Albo musiała pilnie wypolerować broń. Zastosujmy brzytwę Ockhama. Najprostsze wyjaśnienie to... Sable mnie nienawidzi. Logika zawsze wszystko psuje.
Bierzmy się do pracy.
To gdzie jest ta baza, o której mówiłaś? Wow. Masz dużo lepsze zabawki niż ja. Świetna ta niewidzialna forteca. Ale skoro cały Nowy Jork ją widział, Hammerhead zaraz tu będzie.
Na to liczę. Nie marnujmy czasu. Zdobyłam laser klasy piątej. Musimy go skalibrować, żeby zapobiec przegrzaniu.
Na szczęście piszę magisterkę z kalibracji. Zróbmy to! Od czego mam zacząć?
Umieść działko na miejscu.
Robi się.
Wow, fajny laser.
Obudowa zabezpieczona.
I gotowe.
Wcale nie.
A.
Musimy zresetować anteny namierzające.
Nie ma sprawy. Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Wyjdź z hangaru i dostań się na pobliskie nadajniki.
Się robi. Powinniśmy przegadać naszą strategię wobec Hammerheada, nie uważasz?
A o czym tu rozmawiać? Znajdujemy go, kierujemy laser na płytkę w jego głowie. Wiązka rozgrzeje stal niestopową do temperatury krytycznej. Zmieni jej strukturę molekularną.
Miękczy ją, a ja pozbawię go przytomności. To wiem, ale skąd wiesz, że nie stopisz mu mózgu?
Kiedy wilk atakuje owce, pasterz może go zastrzelić.
Okej, no to pani pasterz, pamiętaj, że mamy nie zabijać, jasne? Proszę, udało się?
System wydaje się sprawny. Teraz musimy sprawdzić celowanie i poziom mocy.
Super, chwila, ale nie zamierzasz do mnie strzelać, co?
Jeszcze nie. Musisz wystrzelić te cele.
Jasne. Okej, gotów?
Tak jest.
Lecą bomby! Trafiłaś! Już!
Jeszcze kilka.
No pewnie, że dobrze się bawię. No to jeszcze jedna. Niezły strzał! Czy tak wyglądają nowoczesne treningi strzeleckie? O, możemy jeszcze raz? Proszę!
Dzieciak z ciebie.
Tak, wiesz, każdy ma w sobie coś z dziecka. Wow!
Wracaj, mamy jeszcze coś do zrobienia.
Już lecę.
Musimy dostosować nawigacyjny żyroskop stabilizacyjny do ciężaru lasera. Podejdź do terminala i zaczekaj, aż uruchomię system. System gotowy.
Wchodzę. Okej, to powinno wystarczyć.
Połączyliście siły? Urocze. Niestety to wam nie pomoże.
A, Sable, przydałaby mi się pomoc!
Laser padł.
Naprawisz go?
Próbuję.
Okej, to ja się pobujam z Hammerheadem. Dobra, to sprawa osobista. Tak jest! Nie mogę dać się trafić.
Muszę wam podziękować, że pokazaliście mi, co robiłem źle przez tyle lat. A masz! Giń, robalu! Nie zamierzacie się poddać, co?
Już prawie. Sable, co z tobą?
Laser znów hula. Utrzymaj go w miejscu.
W końcu mogę się do niego zbliżyć.
Tej Walki nie wygracie! Spróbuj uniknąć tego! Dobrzy jesteście, ale nie tak jak ja!
Rany, szybki!
Zginiesz!
Trzymaj się z dala. Nie może użyć głowy.
Dobra rada!
Kocham twój sprzęt, Sable, i użyję go, by cię zgładzić! Wasze wysiłki są daremne! Jestem niezniszczalny!
Jest szybki, muszę być szybszy. Mam go!
Przemierzam cel.
Masz zakuty łeb! W każdy możliwy sposób!
Nadal zero szacunku! Czego jeszcze trzeba?
Wiesz, kogo szanuję? Ludzi, którzy wiedzą, kiedy się poddać.
Rozpoczynam nalot. Szlak. Chybiłam.
Nie przestawaj! Następnym razem trafisz!
Zrzucę bomby, a ty rzucaj nimi w niego.
Jeśli... Tak! Trafiony! Dobra, to sprawa osobista.
Patrzcie na mnie! Nie można mnie zabić!
Nie daj się trafić!
Staram się!
Idę po ciebie, robalu!
Lecą kolejne bomby!
Muszę łapać te bomby podczas zrzutu!
Robię kolejny nalot. Użyj bomb, żeby wyłączyć tarczę.
Prowadźcie go na ziemię! Nie masz z nami szans!
Rozpoczynam nalot. Tarcza zniszczona.
Sable!
Strzelam!
Muszę działać, zanim odzyska siły. Boli cię już głowa?
Macie talent! Dam wam szansę! Przyłączcie się! Albo gincie!
Ja skorzystam z bramki numer 3!
Uwaga!
Współpraca górą! Tarcza padła! Niezniszczalny, co? No chyba nie!
Będą cię zdrapywać ze ścian, jak...
Dobra robota! Atakuj go teraz! Zbliżam się! Bądź gotowy!
Tak, trafiony! Dobra, to sprawa osobista.
Tarcza zniszczona!
Jego tarcza jest zbyt silna. Muszę ją wyłączyć.
Uwaga!
Współpraca górą! Już!
Jeszcze chwila!
Tarcza padła! Niezniszczalny, co? No chyba nie!
Dobra robota! Atakuj go teraz!
Tak, trafiony! Dobra, to sprawa osobista.
Tarcza zniszczona!
Nie. Strzelaj!
Próbuję! Nie teraz! Nie teraz! Laser padł! Chwila! Mam pomysł.
Długo się tak nie utrzymam!
Trzymaj go!
A co potem?
Bądź gotowy do skoku!
Czekaj, co? Uff, fajnie było. Hej, masz plany na kolację? Znam świetną pizzerię.
Muszę wracać do Symkarii.
No tak, przecież wojna czeka.
Nie lubię walczyć. Ale robię, co muszę, by pomóc swoim ludziom.
Wiem. Zupełnie jak bohaterowie.
Nie jestem bohaterką. Ale nauczyłeś mnie kilku rzeczy.
Ach tak? Jakich?
Chociażby jak rozbroić wrogów kiepskimi żartami.
Właściwie to dobre żarty, ale wiem, że humor to subiektywna sprawa.
Dzięki, Spidermanie. Za wszystko.
Nie lubię czułości.
Tak, jasne. Oczywiście. Hej, słuchaj, możesz podrzucić mnie do miasta, bo przepłynąłbym, ale <laughs> w życiu nie doczyszczę potem kostiumu. Gotowy?
Ach, wyrzutnie sieci chyba trochę cisną.
Przyzwyczaisz się. Postaraj się nadążyć. Dobra, Hammerhead załatwiony, ale jego ludzie są nadal na wolności. Praca pająka nigdy się nie kończy.